Cześć i czołem, dobry człowieku. Siadaj wygodnie, a ja poopowiadam. Zaczniemy od, uwaga, przeżyjcie to razem ze mną, plazmonicznego modulatora elektrooptycznego. Pozwólcie, że powtórzę to jeszcze raz. Plazmoniczny modulator elektrooptyczny. <laughs> A ja wam opowiem, co to jest, dlaczego jest istotne i w ogóle, no słuchajcie, technologia przyszłości, ale ta nazwa. Potem, żeby odpocząć troszeczkę, opowiem wam o badaniu genetycznym gatunku róża, badaniu genetycznym krzewów należących do rodzaju róża, żeby dowiedzieć się, jak wyglądały pierwsze róże. Ciekawe, czy byście zgadli, jakiego koloru były pierwsze róże, zanim stały się krzewami ozdobnymi. Ha! A na koniec, taka też ze świata przyrody ciekawa rzecz. Na Hawajach znaleziono gąsienicę, która buduje sobie przenośne domki z elementów ciała ofiar swoich. Czyli na przykład po zjedzeniu mrówki odcina jej głowę i przylepia ją do swojego własnego domka śliną, klejem takim. I potem chodzi z czymś takim zbudowanym całkowicie z ciał ofiar. Pokażę wam, jak to wygląda. No i tyle, siadamy i czytamy. Zaczynamy oczywiście od newsów i ploteczek ze świata nauki. W czasopiśmie Nature huczy aż od pewnej kontrowersji. Pytanie brzmi następująco. Czy powinniśmy zmieniać nazwy gatunkowe roślin, zwierząt, grzybów i tak dalej, jeżeli zostały nazwane na cześć niewłaściwych osób? Oj, to jest taka typowa kontrowersja, którą naukowcy w wolnych chwilach uwielbiają się, uwielbiają się zajmować. Podam wam przykład. To jest oto piękny kwiatek. Piękny, niewinny kwiatek, jak pięknie to nam się łączy z tematem, o którym będę później mówił, który nazywa się Hibbertia. To jest nazwa rodzajowa Hibbertia, nazwana na cześć George'a Hibberta. I teraz jest taki ruch, żeby zmienić tę nazwę. Dlaczego? Dlatego, że George Hibbert nie był dobrym człowiekiem. Konkretnie rzecz biorąc, popierał niewolnictwo. W związku z czym jest grupa ludzi, niektórzy z nich to nawet są botanicy, którzy mówią, nie powinniśmy mieć nazw od ludzi, którzy byli źli. Nie powinniśmy ich upamiętniać. No i jest cała wielka burza na ten temat. Sami się domyślacie prawdopodobnie, jakie są argumenty. No, argumenty za zmianami możecie sobie mniej więcej wyobrazić, tak? Argumenty przeciw zmianom, no tutaj mam przed sobą na przykład taką część tej debaty, taka korespondencja, artykuł zatytułowany People Inspired Names Remain Valuable, czyli są cenne nazwy nazwane na cześć ludzi. To jest grupa taksonomów, czyli ludzi zajmujących się nazywaniem gatunków i porządkowaniem tej wiedzy, którzy mówią zasadniczo dwie rzeczy. Po pierwsze, Przez kilkaset lat nazywaliśmy w ten sposób rodzaje i gatunki i mamy aktualnie setki tysięcy, no ponad milion tak naprawdę nazw rodzajowych i gatunkowych. I gdybyśmy chcieli konsekwentnie sprawić tak, żeby przeczesać to wszystko, ze względu na to, czy ci ludzie, na podstawie których to nazwano, byli dobrzy czy źli, to byśmy oszaleli. Oni mówią nawet mocniej. Nie mamy na to czasu, nas jest mało, nas taksonomów jest mało, mamy kupę roboty, mamy masę roboty, mamy czym się zajmować. Jesteśmy na froncie nazywania rzeczy, pilnowania, żeby były porządnie nazwane, żeby przepływ wiedzy był odpowiedni. Cała ekologia się na nas opiera, dlatego że musimy, żeby coś na przykład ochronić, żeby coś objąć ochroną gatunkową, to to musi mieć dobrze zdefiniowany gatunek. Krótko mówiąc, dajcie nam spokój. My tutaj ciężko nad tym wszystkim pracujemy. No więc to jest jakby, są wszystkie związane z tym argumenty praktyczne i teoretyczne. Okej. Natomiast co z tym fantem zrobić? Trwa dyskusja. Tak? Cóż mogę wam więcej powiedzieć? Ja mogę wam jedynie się podzielić z wami moim osobistym zdaniem na ten temat, bo wypada mi w tej części publicystycznej. Przyznam się wam szczerze, ja tego kompletnie nie rozumiem. Nie umiem się wczuć. Może mnie przekonacie w komentarzach. Nie wiem, nie rozumiem, dlaczego ten kwiatek nie może się nazywać Hibbertia. Dlaczego? Dlaczego właściwie, jakie zło wyrządzamy, posługując się nazwą Hibbertia? Ba, zacząłem czytać o tym facecie. Ten facet, poza tym, że był no, biznesmenem osiemnasto-dziewiętnastowiecznym, który rzeczywiście czerpał korzyści z handlu niewolnikami, ba, wspierał handel niewolnikami. Okej, ja to rozumiem, jakby <laughs> problem z tym. Natomiast on był też fundatorem wypraw botanicznych. On miał ogród botaniczny, był pasjonatem botaniki, hodował te rośliny i między innymi dzięki sfinansowanym przez niego badaniom odkryto wiele, wiele gatunków. Między innymi Hibbertię sprowadzono do Stanów Zjednoczonych, hodowano i została nazwana na jego cześć. On był, on był pasjonatem i, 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 i fundatorem badań botanicznych. No to czy taki człowiek naprawdę nie zasługuje na to, żeby jeden żółty kwiatuszek się nazywał jego imieniem? Nie rozumiem. Pomóżcie mi zrozumieć. W każdym razie tym huczy, od tego huczy aktualnie świat nauki. Zaczynamy od plazmonicznego modulatora elektrooptycznego. Powtórzę to, <laughs> lubię tę nazwę powtarzać. Od dwóch dni, od kiedyś dowiedziałem się, że takie rzeczy w ogóle istnieją, kojarzy mi się to ze Star Trek, tak? Nie wiem, podaj mi modulator plazmoniczny, <laughs> musimy skoczyć w nadprzestrzeń. Tak, no więc ym, terahercowy, o, terahercowy plazmoniczny modulator elektrooptyczny. No więc już uprzejmie wyjaśniam, dlaczego to jest, co to jest i dlaczego jest interesujące. Myślimy w tym momencie o świecie technologii, o świecie inżynierii, o świecie sygnałów. Konkretnie rzecz biorąc, będziemy się, będziemy mówić o takim miejscu, gdzie sygnały elektryczne zamieniają się w sygnały optyczne. I to jest modulator elektrooptyczny, czyli coś, co nam zmienia sygnał zakodowany w prądzie Czyli sygnał zakodowany w prądzie, ten, ten prąd jest modulowany, ten prąd ma, ten prąd ma górki i dolinki, tak? Ma jedynki i zera, powiedzmy sobie. Czyli prąd jest modulowany. Chcemy też, żeby światło w światłowodzie było modulowane, żeby też błyskało zerami i jedynkami, a tym czymś, co stoi pomiędzy kablem i światłowodem, jest modulator elektrooptyczny, czyli on moduluje. Ok, teraz dlaczego, po co, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Patrzcie, komputer. Mamy jakąś prostą, elementarną sytuację. Siedzi sobie jakiś człowiek tutaj przy rynku krakowskim, w kawiarni. Co ludzie robią w kawiarni? No oczywiście siedzą i streamują sobie filmy z Netflixa. Wiem, bo jestem co tydzień na płycie rynku, więc dobrze wiem, co ludzie robią. No więc włączam sobie, tak, streamuję sobie i co się w tym momencie dzieje? Dzieje się magia technologii. Jakiś film jest zasysany z jakiegoś centrum danych. Przypuśćmy sobie, że jest to jakieś centrum danych zlokalizowane w Europie, a poszalejmy. To by było nieefektywne, ale przypuśćmy, że ja dane ściągam zza Atlantyku. Czyli gdzieś w Nowym Jorku, gdzieś tam jest centrum danych, no i ten sygnał, coś tam się dzieje, w światłowód wchodzi. Czyli w centrum danych jest komputer. Tam są dyski twarde, tam są jakieś procesory, może ten człowiek coś sobie oblicza na tym, w tej chmurze swojej. W każdym razie komputer jest zasadniczo urządzeniem elektrycznym. Działa na prąd i w środku tam też skaczą, tak, wróżki magiczne, elektryczne. Elektrowróżki sobie skaczą. Czy to są kable miedziane, czy jakieś tam półprzewodnikowe, w każdym razie prąd, tak? Komputer w środku ma mnóstwo prądu. I w pewnym momencie te skaczące, tak, elfy zostają przetłumaczone na skaczące elfy w świetle, no bo przecież dnem Oceanu Atlantyckiego leci kabel światłowodowy. Później on wychodzi gdzieś na wybrzeżu, tak, jest wzmacniany oczywiście, ale później co? Sieć, ca, ca, sieć światłowodowa oplata ten kontynent i cały świat zresztą, tak? Do mojego domu, do waszego być może też trafia kabel światłowodowy. Czyli trzeba przetłumaczyć ten, te, te, ten wzorzec w sygnale elektrycznym na wzorzec w sygnale światłowodowym, a później trzeba będzie znowu w komputerze, potem wpinam ten światłowód, tak? I tam gdzieś w środku jest jakieś urządzenie, które znowu mi to tłumaczy na zera jedynki w prądzie. Okej. Dlaczego to jest istotne i dlaczego ta częstotliwość, słuchajcie, my chcemy, żeby to błyskało jak najczęściej. Te teraherce, o których tutaj mowa, no to co to jest? To jest jednostka częstotliwości. Ile razy na sekundę mamy coś? Jeden herc to jest jeden na sekundę, jeden raz na sekundę, tak? Czyli no, no gdzieś tyle, to jest chyba sekunda, prawda? Tak? To jest jeden herc. To są dwa, cztery. To było osiem herców, jeśli się nie mylę mniej więcej, tak? Potem mamy szesnaście trzydzieści dwa, tyle razy. Wyobraźcie sobie, że każde takie pycnięcie to jest jeden bit. jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero. Nadaje w ten sposób jakiś film wam właśnie. No więc jeden gigaherc to jest miliard razy na sekundę, jeden teraherc to jest dziesięć do dwunastej, czyli bilion razy na sekundę. Ogólnie rzecz biorąc, domyślacie się, o co chodzi. Wysyłamy coraz więcej danych.
Coraz więcej, tak, zwłaszcza filmy. Filmy to jest gdzieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent całego przepływu w internecie. Krótko mówiąc, jest zapotrzebowanie coraz większe. Ba, to się wiąże z telekomunikacją, dlatego że kolejnym zaułkiem tej samej technologii jest, są sygnały docierające do telefonu bezprzewodowo. Krótko mówiąc, chcemy, żeby w ciągu najbliższych lat nasza nieprawdopodobna żarłoczność na informacje została zaspokojona. I to, co tu się dzieje, to jest technologia wychodząca naprzeciw temu, żeby to się działo sprawnie, żeby to się działo szybko, żeby to się działo błyskawicznie. I szczególnie trudne do rozwiązania w tego typu urządzeniach, jak modulator plazmoniczny, <laughs> jest to, żeby ten sygnał był tłumaczony od razu. Żeby to nie było tak, wiecie, można sobie tak naiwnie wyobrazić, że mamy jakiś kabel, prąd, tam, tam płynie nim prąd, tak, mamy drut, drut wchodzi do maszynki i w tej maszynce jest jakiś czujnik, który mierzy poziom tego prądu, tak, duży, mały. Potem przekazuje te informacje do lasera, bo źródłem tego światła będzie laser i mówi laserowi świeć, nie świeć, świeć, nie świeć, nie świeć, świeć. To ma duże opóźnienia. To jest lepsza rzecz. To jest coś, co ma sprzęgnięte, dosłownie fizycznie ściśnięte ze sobą ten element, przez który przechodzi prąd i ten element, przez który przechodzi światło. I to, co oni zrobili, to po prostu wykonali najszybszy dotychczas. Oni piszą, że są pierwsi, którzy weszli w teraherce ze swoją częstotliwością, z tego typu modulatorem elektrooptycznym. Pokażę wam, jak to działa. Ha, co wy myślicie, że was ominie? Później będą jakieś kwiatki, będą jakieś róże, będą jakieś gąsienice, ale dzisiaj jedziemy na ostro, bo ta, ta gałąź technologii mnie szalenie fascynuje. Uwaga, patrzymy tutaj. Spróbuję zrobić tak, że będę pokazywał paluchem, jak to działa tutaj, a jednocześnie wam się pokażę duży, ładny, kolorowy diagram na, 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 na górze. Uwaga, co my tu mamy? To jest to urządzenie. Zasadniczo, co jest tu istotne? Od dołu patrzymy. Yy, tu mamy to T H Z source, to jest to źródło sygnału elektrycznego, czyli to, co tu widzimy, to jest dochodzący do tego urządzenia ten modulowany sygnał elektryczny, czyli powiedzmy sobie, komputer wysyła mi kablem elektrycznym normalnie jakieś dane. Terahercowo, przypuśćmy, że umie to robić. Ok, wysyła. Pod spodem mamy laser, czyli do, do tego urządzenia wejściem <laughs> jest sygnał elektryczny i jakiś światłowód, tak, jakiś falowód, coś, co mi przenosi światło. Na razie wpuszczamy w to po prostu światło laserowe, czyli jednolite światło laserowe z jakiegoś źródła wchodzi do tego. I co tu się dzieje w środku? Tu jest taka kanapka. W tej kanapce dzieje się taniec elfów. Co tam się dzieje? Wyobraźcie sobie rzecz następującą. Macie metal, izolator, metal. To się, to jest, tak się to nazywa zresztą, taka struktura M I M. Metal Insulator Metal. M I M. Co to jest? Jedna elektroda, druga elektroda, co oznacza, że prąd może wpłynąć tędy i wypłynąć tędy. Czyli ten modulowany sygnał elektryczny, ten, na którym mamy film, tak, zera i jedynki, Wchodzi, tędy wychodzi, ale pomiędzy nimi jest cieniutka warstewka izolatora. Słuchajcie, cieniuteńka. To są dziesiątki nanometrów, czy tam setki. To jest, to jest na pewno poniżej mikrometra, czyli to jest cieniuteńka warstewka izolatora, ale to nie jest byle jaki izolator. Nim przechodzi światło tym izolatorem, czyli to jest, to jest światłowód tak naprawdę, czyli to światło lasera przechodzi pomiędzy tymi warstwami elektrycznymi, pomiędzy tymi elektrodami, a tu cały czas jest ten sygnał nadawany, czyli czasami jest większe, tak, większy prąd, mniejszy prąd w tym, tym. I co się dzieje? Tu zachodzą rozmaite zjawiska fizyczne w środku, stąd to słowo plazmoniczny. Jakbyście się interesowali, to plazmonika i plazmony to są rzeczy związane z takimi charakterystycznymi falami, oscylacjami występującymi na powierzchni metalu. Czyli powiedzmy sobie, że mamy, no tu mamy zresztą powierzchnię metalu w kontakcie z izolatorem. To mogło być powietrze, próżnia, tak? Tutaj mamy jakiś, tam to jest chyba dwutlenek krzemu. W każdym razie mamy coś, co przewodzi prąd i coś, co nie przewodzi. Na granicy pomiędzy jednym i drugim, czyli na powierzchni tego metalu, pojawiają się plazmony. To są takie fale, to są takie oscylacje, elektrony tam tańczą. I to się opiera na takim zjawisku fizycznym, że te fale przekazują pole elektryczne temu izolatorowi. To jest takie zjawisko fizyczne, teraz nie pamiętam, efekt Pockelsa to się nazywa. Zjawisko Pockelsa. Krótko mówiąc, ten izolator, ten światłowód, przez który przechodzi światło, ze względu na występujące w tych obu warstewkach plazmony, robi się bardziej albo mniej przepuszczalny. Konkretnie zmienia mu się chyba współczynnik załamania światła, ale tak czy inaczej on inaczej reaguje na światło. Czyli to jest tak dobrany materiał i tak dobrana struktura, że kiedy przepuszczam światło przez tę cieniutką warstewkę pomiędzy tymi dwiema okładkami, to jeżeli tu przepuszczam powiedzmy sobie jedynkę, to to światło, które tu przepuszczam, się rozproszy. A jeżeli tu przepuszczam zero, no albo na odwrót, wszystko jedno, to przejdzie dalej. I oto i cała tajemnica. Czyli sama logika tego urządzenia jest taka, że tu nie ma żadnego... Ten sygnał po prostu cały czas idzie z prędkością światła laserowego, czyli nie zatrzymujemy go, żeby go przeanalizować czy coś. Nie, leci światło, a ten prąd tutaj leci prąd, czyli to jest skrzyżowany prąd ze skrzyżowanym światłem i ten prąd przekazuje światłu swoją modulację, swój porządek, swój sygnał, swoje informacje zakodowane w nim. To jest to. I to wszystko musi być cieniutkie, dlatego że my chcemy, żeby to zareagowało biliony razy na sekundę. My chcemy, żeby to urządzenie mogło co, to jest terahertz, mogło raz na jedną bilionową sekundę całkowicie zmienić swój stan fizyczny, tak? Ta cieniutka warstewka izolatora to musi być tak dobrany materiał, ten styk musi być doskonały. Te, te efekty, te, te badania plazmonów są szalenie istotne dla tej, tej gałęzi technologii, bo to jest wszystko całe skoncentrowane na tym, żeby pstryknięciu światła, żeby to błyskawicznie, bez żadnego opóźnienia, bez żadnej latencji tak zwanej, żeby to natychmiast zmieniło swój stan.
Żebyśmy mogli przesłać to światło i żeby ono miliard, pa, tysiąc miliardów, bilion razy na sekundę przeskoczyło. jeden, jeden, zero, zero, jeden, zero, jeden, zero, zero, jeden, zero. Bach. Ba, tu tak naprawdę można iść jeszcze dalej niż jedynki i zera. Tu można różnymi częstotliwościami nadawać, czyli tu można, to właściwie można z tym robić wszystko tak naprawdę. Ja tu podałem taki przykład zero-jedynkowy, ale tu można fale o różnych długościach na siebie nakładać. Jeżeli ktoś z was siedzi w telekomunikacji, to na pewno opowie nam w komentarzach, że tak naprawdę światłowodem się wysyła fale o różnych długościach. Jest tak zwane multipleksowanie, czyli sumujemy sobie fale. To jest tak naprawdę wielka, skomplikowana, złożona fala, którą musimy bardzo precyzyjnie nałożyć, czyli z fali elektrycznej na falę yy, świetlną. I to jest dokładnie to właśnie, to jest urządzenie, które przekazuje bezpośrednio każdy wzorzec, który się w tym prądzie pojawia, na dokładnie taki sam wzorzec w świetle. Ha. Czyli co? Czyli mamy szybką telekomunikację, tak? trzy G, cztery G, teraz mamy pięć G. To jest robione z myślą o sześć G, żeby była jasność, czyli już wiemy, jakie będzie zapotrzebowanie na szybkość przesyłu informacji, na te opóźnienia, kiedy już przejdziemy na sześć G. Ja się osobiście nie mogę doczekać siedem G, o którym już niektórzy szepczą. Może kiedyś wam opowiem osobno, jak wygląda, yy, jak wyglądają kolejne przyszłe pokolenia <clears throat> w telekomunikacji, bo to jest, tam się dzieją cuda. I to jest właśnie mały kawałeczek tych cudów. O, jedna ostatnia rzecz na koniec. Zwróciłem uwagę na to, skąd ci ludzie pochodzą. Ostatnio zacząłem na nowo na to zwracać uwagę. Wyłącznie jedna, dwie instytucje w Zurychu szwajcarskim. Krótko mówiąc, E T H Zurich to jest w ogóle piękna instytucja, świetne badania robi. Dlaczego o tym mówię? <laughs> No cóż, żyjemy w takich czasach, że po prostu zaczynamy na to zwracać uwagę. Gdzie na świecie dokonuje się tych wielkich przełomów technologicznych? A Europa z jakiegoś powodu jest świetna w optoelektronikę, w fotonikę. Tu mamy fotoniczne układy scalone, tego typu rzeczy. Europa jest w to świetna, więc jeżeli chodzi o światową geopolitykę, o to, jaką naukę się robi w Chinach, w Stanach Zjednoczonych, czy Europa jest w stanie coś do tego dorzucić, no to macie, możecie sobie zakodować. Jak was ktoś kiedyś w przyszłości zapyta, czy nauka europejska jest konkurencyjna względem chińskiej albo amerykańskiej, to zawsze możecie powiedzieć plazmoniczny modulator elektrooptyczny, terahercowy, pierwszy powstał w Zurychu. A? Już macie czym szpanować. Hej. A następnie rzecz lekka, łatwa i przyjemna. Naukowcy, tym razem są to naukowcy chińscy, dlatego że pierwotna róża pochodzi z Chin, jak się okazało, zbadali genom kilkuset przedstawicieli rodzaju róża. Mamy tych gatunków wiele, ja się na tym nie znam, szczerze mówiąc. Podobno gatunków jest dwieście trzysta odmian, kilkadziesiąt tysięcy odmian róży, więc oni pobrali z całego tego bogactwa genomy, porównali je ze sobą, żeby stworzyć drzewo genealogiczne róż. Po co? Żeby odpowiedzieć na jakże ważne pytanie, jak wyglądała pierwotna róża. Jaka, no wiecie, no kiedyś się pojawiły róże na świecie, później zdobyły, podbiły świat, natomiast wcześniej były dzikie. I więc kilka informacji. O, może tak. Pokażę wam najpierw czarno-biały diagram, ponieważ miałem dzisiaj dostęp tylko do czarno-białej drukarki. Nie pokażemy wam jeszcze na ekranie jego wersji kolorowej. Tak wygląda to drzewo. Yy, I czytamy je od środka, czyli to, co tu widzicie, to jest najpierw, to, to, to jest korzeń, tak? To jest korzeń drzewa genealogicznego róż, a więc ta gałązka, która uchodzi z niego jako pierwsza, to jest tutaj ta pierwsza, która wychodzi ze środka. Zaraz wam pokażę ładniejszą wersję tego diagramu. I ten kwiatek tu, który tu widzicie w tym momencie, to jest kwiat tego stworzonka. Zgadnijcie, dajcie sobie pauzę, może chcecie pozgadywać, jakiego koloru była pierwsza róża. Pach. Pokażemy wam kolorową wersję tego diagramu. Już. Tak to wygląda. Ha! Czyli patrzymy znowu na górę. Żółta. Ciekawe, czy byście zgadli. Pierwsza róża była żółta. Co ciekawe, należała do gatunku bodajże rosa persjana. To się nazywa róża perska, jeśli się nie mylę. Tak. No w każdym razie dziko występujący dalej gatunek, który występuje w Azji. No więc tyle. Fascynujące wiadomości, prawda? Nie wiem, jakoś mnie to ucieszyło, ale szczerze mówiąc chciałem wam pokazać ten artykuł. Pół biedy, że mamy drzewo genealogiczne wszystkich róż. Wiemy, że pierwsza róża była żółta. Nie, chciałem wam pokazać coś jeszcze. Czasopismo Nature yy, opublikowało takie streszczenie tego, gdzie podsumowują w taki przystępny sposób wyniki tego badania, ale to mnie ujęło. Zobaczcie, zamieścili jeszcze raz ten diagram, uproszczony diagram genealogiczny, ale patrzcie, dodali kolce, <laughs> dodali tym pędom reprezentującym te kolce. Co jest, bardzo mnie to wzruszyło, nie wiem dlaczego. Myślę, że to jest miłe takie wyjście naprzeciw potrzebom zwykłego człowieka, bo to jest formalnie diagram filogenetyczny. Nie widziałem jeszcze diagramu filogenetycznego, na którym dorysowano kolce. Jak widać, w Nature też się umieją bawić, no więc w każdym razie bawią się w ten sposób, że ozdabiają kolcami diagramy filogenetyczne, więc przeżyjmy to jeszcze raz. Oto bukiet, o tak to nazwali, patrzcie, ewolucyjny bukiet róż. O, dziękujemy, dziękujemy Nature za ten piękny bukiet. A na koniec y, hawajski kolekcjoner kości. The Hawaiian Bone Collector Caterpillar. Czyli o czym mówimy? To jest pewna ćma występująca tylko w jednym miejscu na jednej wyspie hawajskiej, która, kiedy jest, jeszcze nie jest latającą ćmą, tylko jest gąsienicą, tworzy sobie domki tego typu. Może zobaczcie od razu, jakie domki. Przyjrzyjcie się, tam mam jakąś głowę mrówki, jakieś much, skrzydło muchy, jakieś nogi. Krótko mówiąc, z części ciała stawonogów. Bierze je, ogląda i dokleja. I to jest cała jakby ta historia. I, <laughs> a teraz może troszeczkę więcej, żeby było wiadomo, jakby, jakie jest tło tego. Jesteśmy na Wyspach Hawajskich, zobaczcie sobie. I na Hawajach występuje pewien rodzaj ćmy, który nazywa się hyposmokoma.
I Hyposmocoma wytwarza sobie tego typu właśnie przenośne domki. Tu mamy przykładowe domki należące do różnych przedstawicieli, do różnych gatunków z tego rodzaju. W większości są niewinne zupełnie, z jakichś tam kawałeczków drewna, z jakichś tam leżących okruszków i tego typu rzeczy. Ale ten jeden, jedyny gatunek, nie tak dawno odkryty, zła, dokleja sobie do, tej, do tego wyłącznie części ciała znalezionych bezkręgowców. Jest to związane z trybem życia. To jest jeden z bardzo nielicznych przypadków motyla mięsożernego. Co więcej, to jest jeszcze rzadszy, podobno jedyny taki przypadek motyla mięsożernego, właściwie no, to jest gąsienica mięsożerna, która żyje wyłącznie w pobliżu pająków tworzących sieci na ziemi i korzysta z ofiar złapanych w te sieci. Czyli tryb życia tego stworzenia jest następujący. Gdzieś tam na tej wyspie hawajskiej, w jakimś tam lesie, o, zobaczcie sobie fotkę, mamy jakąś kłodę drzewa, jakieś próchniejące drzewo i tam żyją pajączki tworzące sobie takie małe, niewielkie takie gniazdka. No, z nici pajęczej, takie, takie sieci. Przy czym to nie są takie sieci rozpinane w powietrzu, tylko to są typowo przypowierzchniowe sieci, w które się łapią różnego rodzaju stworzenia. I ta gąsienica żyje tylko i wyłącznie w pobliżu tego typu gniazd. Siedzi tam w swoim domku, żeby pająk jej nie mógł dostać. Sprawdzili to, nie znaleziono ani jednej tego typu gąsienicy, która byłaby omotana, schwytana przez pająka, więc siedzą tam w środku schowane i kiedy pająk jest rozproszony, albo go nie ma, albo gąsienica czuje, że jest bezpiecznie, podpełza do tego gnia-, do tego, do tej nici pajęczej, do tej sieci pajęczej, wyjada schwytane tam stworzenia i jednocześnie zabiera je ze sobą, później siekając te zwłoki na kawałki odpowiedniej wielkości. Ona jest bardzo selektywna, czyli próbowano w warunkach laboratoryjnych dać jej inne rzeczy, nie dokleja sobie ziarenek piasku albo kawałków drewna, okruchów, nic takiego, tylko i wyłącznie części zwierząt. Ba, jeżeli są za duże, to je żuwaczkami przecina. Złapano ją jak łapie coś, yy, tak, tak tymi swoimi odnóżami, albo żuwaczką obraca, przegląda, przycina na wielkość, obgryza i dopiero później dokleja, budując sobie w ten sposób swój śliczny, przenośny dom. I to właściwie chyba tyle. Nie, jeszcze ostatnia ciekawostka na koniec. Z badań genetycznych wynika, że te gatunki tego, tego rodzaju Hyposmocoma oddzieliły się od siebie ewolucyjnie około dziesięć milionów lat temu. Czyli historia tego gatunku to jest około dziesięć milionów lat. Dlaczego to jest ciekawe? Dlatego, że historia Wysp Hawajskich to jest milion, dwa, trzy, cztery milionów lat. Co to oznacza? Oznacza to, że ten gatunek i w ogóle te wszystkie gatunki żyjące na Hawajach, to są gatunki hawajskie, one są starsze od wysp, na których żyją. Tak, nie wiem, czy się kiedyś tym zastanawialiście, jak, jak wyglądają wyspy hawajskie. Działa to w ten sposób, że Jak w ogóle powstają wyspy hawajskie, bo one powstają cały czas. Mamy taki tak zwany hotspot, czyli takie gorące miejsce w ziemi, czyli z głębin płaszcza ziemskiego do góry idzie tak zwany pióropusz. To jest, to jest taka strefa gorącej skały. Ona przebija w jednym miejscu skorupę ziemską, tylko że skorupa się przesuwa. Prze, prze, patrzymy teraz na to z góry w tym momencie, ona się przesuwa. Czyli ta lawa, która czasami tu się wydostaje, czyli napiera do góry, tak, mag-, magma, napiera, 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 w pewnym momencie przebija się, powstaje tu nowa wyspa, ale ponieważ skorupa się przesuwa, to ta wyspa jest zabierana dalej. I potem następna i następna. W ten sposób powstał łańcuch wysp hawajskich. Tylko że tempo przesuwania się tej skorupy oceanicznej, tak, płyty pacyficznej, jest takie mniej więcej, że każda z tych wysp, ona potem powstaje, a potem toną. Bo taka wyspa powstaje, potem eroduje, ona potem tam jest gdzieś parę tysięcy kilometrów dalej. Yy, zanurza się w ogóle, więc czas życia takiej wyspy, no, no wiecie, tu jest, yy, na tej mapie chyba nie ma, ale znajdę jakąś, gdzie są pokazane wieki tych wysp. No więc w każdym razie ta ćma żyje tylko na Wyspach Hawajskich, tam powstała i ona najwyraźniej migruje z wyspy na wyspę i wszystkie te ćmy migrują z wyspy na wyspę, bo te wyspy toną. W czasie, w którym powstają nowe gatunki ciem, jednocześnie te wyspy powstają, przesuwają się, erodują, zaczynają się zanurzać, tam się tworzą atole, tak zwanego łańcucha Emperor, tak, który jest przedłużeniem Wysp Hawajskich, a to sobie na tych kolejnych wyspach ewoluuje. No więc taki mamy o, na koniec taki wam rzucam mały epizodzik z dziejów naszej planety, współżycia pomiędzy wyspami i gatunkami ciem, pomiędzy pająkami i ćmami. No taki to też jest ten nasz świat, no co mam mogę więcej powiedzieć. Hej!